Witajcie w dwunastym odcinku serii Zagrajmy w Call of Duty dwa. Zaczynamy akt, no, tak jakby The Tank Squadrons, czyli kompania tak jakby czołgu Squad, no kurde, jak to przetłumaczyć lepiej. Crusader Charge. Jak to sobie przetłumaczyłem, to wychodzi na to, że to jest krzyżowa zapłata, czy krzyżowiec zapłata. No nie wiem, ja bym to nazwał, nie wiem, wyprawa krzyżowa albo coś w tym stylu. No tak to nazwę, wyprawa krzyżowa, albo nie wiem, kurde, ciężko trochę nazwać ten level. Wypłata krzyżowa, daj, niech to będzie. B, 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 B. Crusader, Crusader, czyli krzyżowiec. Yy, niech będzie krzyżowiec wtedy. Coś, coś wymyślę. Libia, nineteen forty-three.
Libya,
Kurde, sorki.
nineteen forty-three.
Ale on brzydko pisał. W ogóle nawet na linijkach się nie trzymał. Fajnie, czołgami jeździmy. <laughs> Sorry. Ja chciałem czołgi. Fajnie oni mają, nieprawda? Nieprawdaż? Tak myślicie, fajnie mają, nieprawda? Nieprawdacie? Kurwa. Fajnie się jeździ czołgami, prawda? Crusader tak.
Eagle one ready!
No to śmigamy czołgami w końcu. Ale jedziemy, jedziemy. Powolutku, spokojnie, nic nam się nie. No to pewnie jakieś, nie wiem, kurczę, pustkowie. O, oloju. Bez komentarza, to co mówię. Nie właśnie, muszą być w zasięgu. Póki co to nie są w zasięgu nawet, żeby strzelać. Jest, widzę, był błysk.
Kurde. Nie zostać w nieruchu. Jest, mam. Mają zbyt dobre pozycje. Jeszcze nie są w zasięgu. Udało się. Jest. Z głowy. Ile ich tu jest? O Boże. Radio to jest naprawdę fajne, wam powiem. Jest! Dostał w tył. Gdzie są nasi? Kurde.
Got it! Panzer, twelve o'clock! We're on target! One down! Enemy on the left! I'll see you bastards in hell!
Kurczę, trzeba z boku jechać, żeby ich było ciężej strzelić.
I've got him in my sights! That's got him! We're on target! Got dust in your eyes, Commander! Another one ahead of us! Panzer in range! We got him!
Gdzie reszta naszych? Ha! Nikt nie przeżył. Nie wierzę, szok. A, nie, jeden jest. To był dwunasty odcinek? Kurczę, krótki wam powiem, wyjątkowo trwał niecałe sześć minut nawet. No nic, to tak. Yy, nagrywa dla was Saper jeden dziewięć dziewięć siedem. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdro dla wszystkich, trzymajcie się ciepło.